Jak naprawić biodra? Jak cieszyć się zdrowymi i swobodnymi biodrami przez długie lata? Jak swobodnie biegać, skakać czy przebywać w pozycji głębokiego przysiadu? Tego wszystkiego dowiesz się w dzisiejszym wideo. Serdecznie Cię zapraszam. Cześć, mam na imię Aleksander, jestem trenerem medyczno-funkcjonalnym. Moją największą pasją jest rozwój osobisty. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale i chcesz się rozwijać, to zjedź proszę w dół i kliknij przycisk subskrybuj. Bardzo Ci dziękuję. No to lecimy z tematem. Dewastacja naszych bioder rozpoczęła się około 4-5 tysięcy lat temu, kiedy wynaleziono krzesło oraz toaletę. Kiedyś nasi przodkowie w prehistorii nie potrzebowali tych wymyślnych urządzeń, żeby na przykład zrobić dwójkę. Wystarczyło, że zeszli do pozycji głębokiego przysiadu. Kiedy spotykali się wieczorem przy ognisku, to nie siedzieli na krzesłach, tylko schodzili sobie do pozycji po turecku albo innej. To wynalezienie krzesła, wynalezienie toalety przyczyniło się do tego, że nasze biodra stały się sztywne, nasze kręgosłupy, nasze całe ciało przestało być mobilne, wszechstronne. W życiu codziennym, kiedy funkcjonujemy, wykorzystujemy pewien zakres ruchu. Powiedzmy, niech to będzie takie jedno koło. To będzie nasz zakres ruchu, który wykorzystujemy w życiu codziennym. A nasz normalny zakres ruchu stawu jest o wiele większy i cały ten obszar, ten niewykorzystywany w życiu codziennym, on staje się tym zakresem takim nieużytkowym, a to przyczynia się do powstawania zmian degeneracyjnych z czasem, do dewastowania naszych stawów. Dlatego my musimy też używać tego zakresu, z którego nie korzystamy w życiu codziennym. Jak to zrobić? No po prostu za pomocą ćwiczeń, za pomocą wszechstronności ruchowej, za pomocą zmian pozycji. Kiedy się rodzimy, nasze biodra, nasze kręgosłupy i ciała są pełne swobody, wszechstronności ruchowej. Wystarczy spojrzeć na małe dzieci, bobasy, które gdy poruszają się, przewracają się z boku na bok, przebywają sobie bezproblemowo w takiej pozycji głębokiego przysiadu, czy siedząc na swoich piętach. Dla nich jest to swoboda, obserwujemy je, ich ruchy są pełne gracji i to jest piękne właśnie. A nasz styl życia, nasze zaniedbanie, nasz brak ruchu, nasza wygoda w życiu codziennym przyczynia się właśnie do powstawania takich niekorzystnych zmian w naszym ciele. Nie chcę tutaj nikogo oceniać, ponieważ ja również doprowadziłem się do stanu, gdzie moje biodra były sztywne, mój kręgosłup był sztywny poprzez długie siedzenie, poprzez częste wykonywanie ćwiczeń siłowych. Doprowadziłem po prostu do momentu, kiedy było coś nie tak, musiałem coś zmienić. Na szczęście odwróciłem ten stan i to jest też od razu wskazówka i rada dla Was. Nieważne, w jakim stanie są teraz Wasze kręgosłupy, biodra, nasze ciało jest doskonałą, zmyślną maszyną i z każdego stanu da się wrócić za pomocą poprawy nawyków, poprawy codziennych czynności i odpowiednich ćwiczeń.
Zaczekaj sekundę. Zanim obejrzysz dalszą część wideo, to zerknij proszę na mój nowy, totalnie odjechany atlas 314 ćwiczeń siłowych, w którym znajdziesz 314 filmów z ćwiczeniami omówionymi oraz wykonanymi z perfekcyjną techniką, arkusz Excel z linkami do wszystkich filmów na YouTube oraz arkusz Excel ze wzorem do ułożenia własnego planu treningowego. Więcej informacji znajdziesz w linku poniżej. Tę tematykę bioder podzielimy sobie na dwa filmiki, ponieważ jest dość szeroka. Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia rozciągające, za pomocą których rozciągniecie, wyluzujecie te wszystkie obszary wokół Waszych bioder. No i co? Lecimy sobie do pierwszego ćwiczenia. Jest to rozciąganie kanapowe. Myślę, że wielu z Was dobrze je zna. Stajemy sobie, idziemy sobie do pozycji na czworaka i teraz przyciągamy kolano blisko do ściany. Jeżeli będziecie mieli problem, to możecie troszeczkę dalej ustawić. Teraz podnosicie drugą nogę i wstajecie do góry. W tej pozycji wypuszczamy powietrze, napinamy brzuch, przez to ustawiamy nasz kręgosłup w neutralnej, naturalnej pozycji i teraz będziecie czuli rozciąganie tej przedniej części uda i utrzymujemy sobie tą pozycję. Jeżeli jesteście gdzieś na przykład na siłowni, macie jakieś dwa kijki, to możecie sobie tu je trzymać, będzie Wam troszeczkę wygodniej. Tutaj możecie sobie zmieniać ustawienia też swojego ciała, rotować się bardziej w jedną, bardziej w drugą stronę. Wtedy będziecie inaczej rozciągać te wszystkie szlaki powięziowe w inny trochę sposób, aktywować inne włókna właśnie i szlaki powięziowe. Po tym idziemy sobie następnie do pozycji na ręce. Wysuwamy do przodu tą nogę, która znajduje się na ziemi i w tej pozycji poprzez dopięcie pośladka pchamy mocno nasze biodro do ziemi. Teraz będziemy bardziej oddziaływywali na tutaj mięsień biodrowy, mięsień lędźwiowy. I znowu przebywamy sobie w tej pozycji. Całą tą pozycję około 3 minut wykonujemy i 3 minuty na jedną, 3 minuty na drugą nogę. Mogę tak samo oddalić się bardziej do jednego boku, bardziej do drugiego boku i tak wykonuję jedną i drugą nogę. Czyli teraz rozciągaliśmy sobie przednią część uda. Od razu idziemy sobie teraz do rozciągania tylnej części uda. I to zrobimy za pomocą zwykłego skłonu. Kiedy chwytam sobie ziemi i teraz prostuję sobie na zmianę jedną i drugą nogę w kolanie. Po wyproście przytrzymuję sobie chwilę tą pozycję. Później zaczynam prostować dwie nogi w kolanie.
Następnie mogę obrócić się bardziej na jeden bok, bardziej na drugi bok. Mogę przytrzymać te nogi, puścić ręce od ziemi i jak najdalej sięgać do przodu, do ziemi, do dołu. Jeżeli nie jesteście w stanie złapać się ziemi w tej pozycji, to przynieście sobie jakieś pudełko czy cokolwiek, żebyście byli po prostu wyżej i w tej pozycji wykonywali wyprosty nóg. Następnie mogę chwycić się za swoje nogi i przyciągnąć jak najbliżej głowę do swoich nóg. Przebywam w tej pozycji około 3 minut, mobilizując tylnią część moich ud. Następnie mobilizujemy sobie wewnętrzną część naszych ud i to zrobimy sobie w pozycji żaby. Przechodzę sobie do szerokiego rozkroku moich kolan, schodzę na przedramiona i teraz w tej pozycji cofam się do tyłu, żeby poczuć rozciąganie tutaj po wewnętrznej stronie ud. I tutaj możecie wiele w sumie rzeczy zrobić, wiele modyfikacji. Ja zacznę sobie na prostych rękach, będę sobie dynamicznie cofał do tyłu moje biodra. Kiedy zrobię to około 30 sekund, minuty, przechodzę sobie na przedramiona i teraz w tej pozycji ciągnę sobie do tyłu biodra i znowu poprzez te zmiany pozycji inaczej sobie angażuję inne szlaki powięziowe, inne włókna mięśniowe. Następnie układam nogi do środka i tak samo ciągnę sobie do tyłu biodra. Mogę przytrzymać tę pozycję chwilę i wrócić, przytrzymać i wrócić. I ostatnią rzecz to poprzez rozstawienie nóg znowu szeroko będę poprawiał rotację wewnętrzną w moim stawie biodrowym, czyli ta rotacja wewnętrzna jest bardzo często zaniedbywana, ona bardzo często jest zmniejszona, dlatego warto wykonywać szczególnie to ćwiczenie. Wykonuję około 30 uniesień tej nogi i tak samo 30 uniesień drugiej. Dobra, wstajemy do góry. Mamy już ogarniętą wewnętrzną część, przednią część, tylną część. No to czas na boczne części, a konkretnie pośladki. I pośladki najprościej zrobić w pozycji gołębia, czyli jedną nogę układam sobie 90 stopni zgiętą w kolanie, a drugą nogę wysuwam daleko do tyłu. Teraz z tej pozycji dociążam sobie jedno biodro do ziemi, bo jak widzicie, naturalnie moje biodra będą chciały się rozstawić, czyli jeden kolec biodrowy będę miał tutaj, a drugi wyżej. Czyli ten wyżej muszę ściągnąć, żeby one były ustawione w jednej linii, w jednej pozycji. I teraz prostymi plecami pochylam się do przodu i czuję tutaj rozciąganie w lewym pośladku. I tak samo sobie robię jedną nogę i za chwilę po 2-3 minutach robię to samo na drugą nogę.
Na koniec zrobimy sobie pozycję 2 razy 90 stopni, gdzie będziemy poprawiali rotację wewnętrzną w jednym stawie biodrowym oraz rotację wewnętrzną w jednym i zewnętrzną w drugim. W tej pozycji układamy nasze kolana pod kątem 90 stopni jedno i 90 stopni drugie. I teraz chcę jak najbardziej wypionizować moją sylwetkę. Tutaj mogę sobie szukać swobody, poruszać się w jednym kierunku, w drugim kierunku. <clears throat> Znowu, im więcej ruchu, tym lepiej. Odchylam się do tyłu, do jednego boku, do drugiego. Teraz zrobię sobie skłon do tej nogi z przodu i znowu teraz rozciągam pośladek lewej nogi. Cały czas staram się mieć wyprostowane plecy. Jeżeli macie problem w ogóle z przyjęciem tej pozycji, tu wasze ciało ustawia się nienaturalnie, to weźcie sobie jakąś podkładkę, coś pod rękę, żebyście po prostu byli wyżej i mogli się opierać. No i teraz przechodzimy sobie już do rotacji, czyli zacznę sobie od wprowadzania tutaj nogi prawej do rotacji znowu wewnętrznej. Jeżeli macie problem z uniesieniem tutaj kończyny w takiej pozycji, to schodzicie sobie niżej, na przedramię. Ale oczywiście, jeżeli jesteście w stanie, robicie to w górze. 30 odwodzeń rotacji w tej nodze. Następnie próbuję unieść do rotacji drugą nogę. Tu jak widzicie, ten zakres jest już o wiele mniejszy. Ja musiałem zejść na przedramię. Jeżeli będziecie w stanie, możecie to zrobić w tej pozycji wyższej, którą przed chwilą miałem. A jeżeli nie jesteście w stanie unieść w ogóle w tej pozycji, to schodzimy sobie jeszcze niżej, praktycznie do leżenia. I unosimy sobie znowu 30 razy tą pozycję. I tutaj poprawiamy rotację zewnętrzną z kolei. Ostatnią rzeczą w tej pozycji 90-90 będzie taki kompleksowy ruch, gdzie będę chciał unieść nogę z tyłu, przenieść ją do przodu i wrócić do pozycji. I podczas wykonywania tego ruchu chcę jak najmniej poruszać moim kręgosłupem, jak najmniej zmieniać jego ułożenie. Wykonuję 8 takich kompleksowych ruchów. I to samo oczywiście będę robił na drugą stronę. No i to już wszystko na dzisiaj. Macie po kolei, rozciągamy sobie grupę tylną, grupę przednią, grupę boczną oraz wewnętrzną grupę uda, następnie rotację wewnętrzną i zewnętrzną. Czyli oddziałujemy na większość tych struktur, które przyczepiają się do tych naszych bioder i są spięte pod wpływem nieprawidłowego stylu życia. W kolejnym wideo przedstawię Wam drugą część tego filmu, czyli takie zdrowe pozycje oraz ich regresję. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego wideo. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, to proszę zasubskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, oraz daj lajka do tego wideo. Bardzo Ci dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.